Witaj serdecznie w Akademii E-Marketingu. Ja nazywam się Paweł Grzech i skoro trafiłeś na tą stronę, to prawdopodobnie oglądałeś jakiś nasz film wideo, albo czytałeś naszego bloga, albo jesteś na naszej liście adresowej. Tak czy tak, to nie ma znaczenia. Witaj w Akademii E-Marketingu. Pokrótce teraz opowiem Ci dokładnie, o co chodzi w tej Akademii i kim jestem. I prawda jest taka, że między Tobą a mną i osobami, które ze mną współtworzą Akademię, nie ma praktycznie żadnej różnicy. Jedyna różnica może być taka, że my po prostu w pewnym momencie znaleźliśmy sposób, aby w stu procentach pracować z domu, pracować zdalnie z domu. Ja działam w internecie, buduję biznes online tak średnio od końcówki dwa tysiące dziewiątego roku. I w tym czasie zdążyliśmy naprawdę wiele rzeczy przetestować, czyli dokładnie wiemy, co działa i co nie działa. Też wiele rzeczy zepsuliśmy, ale też zbudowaliśmy kilka fajnych naprawdę biznesów i systemów marketingowych. I teraz całą naszą wiedzę z ponad dziesięciu lat pakujemy w Akademię i chcemy Ci ją pokazać. I naszą Akademię dzielimy tak naprawdę na trzy filary sukcesu. I teraz przejdźmy do prezentacji, do komputera i pokażę Ci dokładnie, co od nas dostaniesz. Witam ponownie przy komputerze. Tak jak mówiłem, Akademię Marketingu dzielimy na trzy filary sukcesu. To jak widzisz teraz na ekranie, pierwszy filar sukcesu, sukcesu są gotowe produkty, które będą Ci pokazywać od A do Z, jak konkretnie zbudować biznes w internecie. Obojętnie czym się zajmujesz, czy budujesz network marketing, czy masz sklep internetowy, czy dopiero zaczynasz i nie wiesz, od czego zacząć, czy masz, czy chcesz sprzedawać swoją wiedzę w internecie, czy robić coaching, tak dalej, tak dalej, to nie ma znaczenia. Przygotowaliśmy dla Ciebie szkolenia, produkty, oficjalne produkty, które należą do Akademii Marketingu, które pokażą Ci dokładnie, jak zacząć, co dokładnie robić, jak budować ten biznes. Tutaj masz dla przykładu podany, że poznasz na przykład najskuteczniejsze sekrety e-mail marketingu, nie? E-mail marketing i lista adresowa to powinno być centrum Twojego biznesu. Obojętnie co robisz, tak jak mówiłem, obojętnie jaki biznes budujesz, e-mail marketing, lista adresowa to powinno być centrum Twojego biznesu, ponieważ wszystkie inne narzędzia są fajne i są pomocne. YouTube, Facebook, pozycjonowanie, płatne reklamy i tak dalej, to wszystko jest fajne, ale co się stanie, jak na przykład Facebook, Facebook zablokuje Ci konto, a to się nieraz zdarzyło niejednej osobie. Co się stanie, jak zablokują Ci konto reklamowe? Co się stanie, jak YouTube zablokuje Ci też Twoje konto na YouTubie i Google zablokuje Ci konto reklamowe w Google na przykład, nie? Co się wtedy stanie? Możesz mieć problem, a jeśli w tym czasie budowałeś swoją listę adresową, no to Twój biznes cały czas może działać. Biznes, lista adresowa, e-mail marketing to daje Ci też, tak by powiedzieć, stabilizację, stabilizację Twojego biznesu i to jest również zabezpieczenie. Dlatego warto działać, warto budować swoją listę, listę adresową, warto korzystać z e-mail marketing, e-mail marketingu, ponieważ e-mail, e-mail marketing działał i dziesięć lat temu, działał obecnie i będzie jeszcze działać przez dziesięć lat, przez dziesięć kolejnych lat. Tylko kwestia jest tego taka, aby w odpowiedni sposób do tego podejść, w odpowiedni sposób tą listę budować i w odpowiedni sposób do tej listy pisać, budować relacje. E-mail marketing jest bardziej taki, można powiedzieć, intymny, ponieważ trafiasz bezpośrednio swoim mailem do skrzynki pocztowej swojego odbiorcy, do jednej osoby. Jeśli napiszesz do mnie, no to napiszesz do mnie i twój e-mail trafia tylko do mnie, tak naprawdę, nie? Czyli to jest bardziej intymne i to działa cały czas. Dowiesz się dokładnie, jak pisać maile, ile ich pisać, dowiesz się też dokładnie, jak budować twoją listę adresową i poznasz płatne metody i bezpłatne metody, jak tak mówiłem, lista adresowa da Ci stabilizację biznesu. Też Ci pokażemy tutaj, jak budować swój własny i potężny lejek sprzedażowy. Lejki sprzedażowe możesz wykorzystać w dowolnym biznesie, obojętnie co robisz. I lejki sprzedażowe też w dużym stopniu Twój biznes zautomatyzują.
Odpowiednio się odpowiednio ułożysz te lejki sprzedażowe, dzięki temu naprawdę możesz sobie w świetny sposób swój, swój biznes automatyzować, obojętnie jaki biznes budujesz, nie? I też oprócz tego, oprócz listy adresowej, oprócz e-mail marketing, e-mail marketingu i oprócz lejków sprzedażowych pokażemy Ci dokładnie właśnie, jak tą listę budować, czyli jak generować ruch na Twoje strony. I ruch płatny, i ruch bezpłatny. Też zależy od tego, na jakim jesteś etapie. Bo czasami zaczynasz od ruchu bezpłatnego, od generowania bezpłatnego ruchu, a czasami możesz zacząć od generowania płatnego ruchu. Tak jak mówiłem, wszystko zależy od tego, na jakim jesteś etapie i też w pewnym momencie warto to łączyć. I ruch płatny, i ruch bezpłatny, ponieważ ruch płatny powoduje, że Twój biznes rośnie szybciej, nie? Szybciej budujesz swój biznes dzięki temu, że kupujesz reklamy. Ale bezpłatny ruch buduje Twoją markę, bezpłatny marketing, bezpłatne, nie wiem, yy, nagrywanie filmów na YouTubie, pisanie blogów i tak dalej, to buduje Twoją markę i długofalowo tworzy Twój biznes, nie? Czyli najlepiej te dwie metody łączyć, ale w zależności od tego, na jakim jesteś etapie, pokażemy, pokażemy Ci dokładnie, od czego zacząć, jak zacząć, jak to dokładnie robić, jak to wszystko połączyć w całość, tak aby Twój, Twój biznes fajnie zaczął działać. Tak jak mówiłem, my już pracujemy w internecie, budujemy swoje biznesy od dwa tysiące dziewiątego roku, dlatego już można powiedzieć, z niejednego pieca chleb jedliśmy, nie? Jest takie powiedzenie. Również pokażemy Ci, jak ogarnąć Facebooka, na przykład grupy na Facebooku. To działa też praktycznie w dowolnym biznesie, czy robisz network marketing, czy sprzedajesz yy, swoje szkolenia, coaching i tak dalej. Grupy na Facebooku, jeśli tworzysz własną grupę na Facebooku, świetnie dzięki temu możesz budować swoją społeczność, budować relacje, rozmawiać z ludźmi, dać się poznać, dzięki temu lepiej sprzedawać, lepiej rekrutować. To są też metody, które jeśli budujesz network marketing, to tę, tą metodę grupy na Facebooku można świetnie zduplikować i też Twój cały zespół może z tego korzystać. Tak jak mówiłem, to działa obojętnie w jakiej branży. Czy sprzedajesz szkolenia, czy nie, czy masz network marketing, czy jesteś coachem, warto tworzyć własne grupy na Facebooku i one też mogą świetnie służyć do tego, aby również budować swoją listę adresową. Oczywiście też pokażemy Ci, jak korzystać z YouTube'a, jak, jak ogarnąć cały profil na Facebooku, jak robić płatne reklamy i bezpłatne reklamy i na Facebooku, i na YouTubie. To są tak naprawdę, to jest tak naprawdę początek, nie? Tych szkoleń będzie cały czas przybywać, nie? Czyli to jest pierwszy filar naszego sukcesu, można powiedzieć Twojego sukcesu, czyli produkty, które Ci pokazują, produkty szkoleń, które Ci pokazują od A do Z dokładnie, jak zbudować swój biznes w internecie. Obojętnie czy jesteś początkujący, czy zaawansowany, tak i tak z tego skorzystasz, nie? To był pierwszy filar sukcesu. Przechodzimy do drugiego filaru, który jest również bardzo ważny. To może na czerwono zaznaczone. Drugim filarem sukcesu są, to jest otrzymasz gorącą, można powiedzieć gorącą ofertę gotowych poradników, szkoleń, lejków sprzedażowych, kampanii e-mail, ale z podkreśleniem na gotowych, czyli dostaniesz gotową kampanię e-mail. Jeśli jesteś osobą początkującą albo nie masz czasu, żeby to robić, to dostajesz gotową kampanię e-mail, którą delikatnie przerobisz pod siebie i możesz ją wykorzystać w swoim biznesie, w dowolnym biznesie. Z jednej strony będziemy tworzyć też takie kampanie e-mail tematyczne, ale również takie neutralne. I pod szkolenia, jeśli masz biznes szkoleniowy, i pod network marketing, i pod e-commerce i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli dostajesz gotową kampanię e-mail, nie jedną, ale kilka różnych kampanii e-mail, gotowe lejki sprzedażowe, które delikatnie przerobisz i możesz wykorzystać jako własne. Nie? Czyli jest naprawdę, to jest duże ułatwienie praktycznie dla każdej osoby. Oprócz tego również dostaniesz gotowe poradniki, które możesz wykorzystać do tego, aby swoją listę budować. Czyli do, możesz dać komuś poradnik w zamian za zapisanie na listę i dostaniesz gotowy poradnik na licencji. To znaczy tyle na licencji, to oznacza to, że to, czego nie będziesz mógł zrobić z tym poradnikiem, to na przykład zmienić treści i zmienić autora, ale bez problemu będziesz mógł w tej treści dodać swoje linki partnerskie, swoje linki do swoich szkoleń, do jakichś innych linków, do jakichś innych szkoleń, do jakichś materiałów innych i tak dalej, do swoich blogów, filmów na YouTubie. W treści możesz dodać dowolny link do swoich materiałów, nie? Czyli dzięki temu wszystko zostaje u Ciebie, budujesz swój własny biznes za pomocą tych, tych poradników. I też będą inne szkolenia, tych materiałów też będziemy stopniowo dodawać, nie? Gotowe, gotowe kampanie e-mail, gotowe poradniki, gotowe strony przechwytujące też dostaniesz od nas, gotowe lejki sprzedażowe. Stopniowo będzie tego coraz więcej do coraz różniejszych, większych branż, do różnych branż, tak, nie? Będzie coraz więcej tego. To jest naprawdę duże ułatwienie, szczególnie dla osób początkujących, bo na budowę lejka sprzedażowego, który dobrze działa, możesz naprawdę stracić dużo czasu, poświęcić dużo czasu, nawet i rok, żeby to wszystko przetestować, zobaczyć, jak to działa i tak dalej. Na napisanie takiej kampanii e-mail, która z jednej strony buduje relację z Twoim czytelnikiem, ale również i sprzedaje i rekrutuje, też możesz poświęcić dużo czasu na testy, naprawdę, a tu masz, można powiedzieć, dużą drogę na skróty. I ja działam, ja zajmuję się e-mail marketingiem tego dwa, właśnie od samego początku, od dwa tysiące dziewiątego roku. Dokładnie wiem, jak pisać maile, jak je pisać, ile ich pisać, jak je wysyłać i dostaniesz gotową receptę, gotowe produkty, które możesz wykorzystać w swoim dowolnym biznesie. To jest drugi filar sukcesu. Jeszcze mamy taki trzeci filar i tak samo ważny jak reszta, czyli też dostaniesz, można powiedzieć, pokażemy Ci, jak możesz sobie zbudować dodatkowe źródło dochodów, które nie koliduje z żadnym z innych biznesów, nie? Czyli jeśli na przykład działasz w network marketingu, to dzięki temu, dzięki Akademii Marketingu możesz sobie zbudować dodatkowe źródło dochodu, które będzie wspierać Twój biznes, obecny biznes. Czy masz jakiś sklep internetowy, czy dopiero zaczynasz, czy nie, możesz sobie zbudować za pomocą Akademii Marketingu nowe, albo swoje główne, albo nowe dodatkowe źródło dochodu, które wspiera Twój inny biznes, albo to też może stać się Twoim biznesem naprawdę, nie? Bo za promocję y, Akademii dostajesz też prowizję, pięćdziesiąt procent prowizji i też w środku mamy wbudowane inne mechanizmy, które też Ci pokazują, pomogą tą dochód jeszcze zwiększyć. Tak naprawdę za pomocą Akademii Marketingu możesz zbudować kilka różnych źródeł dochodu, a to dokładnie pokażę Ci już w środku, nie? Czyli to są takie trzy filary sukcesu. Z jednej strony dostajesz konkretne produkty, konkretne szkolenia, które Ci pokazują, to jest pierwszy filar, które Ci pokazują, jak od A do Z zbudować swój biznes w internecie i płatne reklamy i bezpłatne reklamy, jak markę budować w internecie, jak ogarnąć Facebooka, jak nagrywać filmy wideo, jak tworzyć e-mail marketing, jak budować listę adresową i tak dalej. To wszystko dostajesz, czyli produkty, szkolenia, które dosłownie pomogą Ci, pomogą Ci zbudować dowolny biznes w internecie. Drugi filar sukcesu jest równie ważny, czyli dostaniesz gotowe rozwiązania, gotowe produkty, które możesz wykorzystać do budowy swojej listy adresowej, gotowe kampanie e-mail, gotowe lejki sprzedażowe, gotowe strony przechwytujące i również wiele innych rzeczy tak, tak naprawdę, nie? Czyli to jest drugi filar sukcesu, gotowe rozwiązania dla Ciebie, które dostajesz, możesz wykorzystać w dowolnym biznesie. I trzeci filar sukcesu, który jest moim zdaniem tak samo ważny jak dwa, dwa poprzednie, możesz za pomocą Akademii Marketingu zbudować sobie dodatkowe źródło dochodu, które może wspierać albo Twój obecny biznes, albo nawet może stać się Twoim głównym biznesem, nie? To zależy od Ciebie. I to wszystko możesz sobie przetestować już dzisiaj za jedną złotówkę na siedem dni. Tak naprawdę. Czyli to wszystko, cała Akademia mogła być bez problemu sprzedawana za sto dwadzieścia siedem złotych, na, za sto czterdzieści siedem złotych miesięcznie.
Ale dzisiaj możesz sobie ją przetestować za jedną złotówkę na siedem dni. Czyli widzimy się po drugiej stronie, jeśli masz jakieś pytania, śmiało, pyt-, śmiało pytaj, śmiało pisz i widzimy się w Akademii tak naprawdę. Kliknij w link poniżej, ten przycisk, który jest poniżej, przetestuj sobie Akademię na siedem dni za darmo, za jedną złotówkę, przez siedem dni za jedną złotówkę i widzimy się po drugiej stronie. Cześć!